Bonjour, moi drodzy, gramy dzisiaj w Minecrafta Hunger Games i daliśmy crafting armoru golema. Startuj. Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu cyfer, a będziesz miał trzy procent zwrotu. Okej, moi drodzy, busik bojowy Minecrafta wyruszył. Ja witam was bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, to jest kolejny materiał na moim kanale i gramy dzisiaj w Minecraft Hunger Games, czyli takie swojego rodzaju jakby U H C, tylko że z regeneracją zdrowia. I dzisiaj naszym specjalnym dodanym do Minecrafta przedmiotem jest zbroja Iron Golema. Konkretnie to klata Iron Golema, czy też armor po prostu jak to nazywamy, która ma specjalne zdolności, ponieważ w niej jesteśmy o dziesięć procent wolniejsi, ale mamy plus dwa do damage'a, no i generalnie plus sporo do obrony. Jak się ją robi, moi drodzy? Z ośmiu bloków żelaza generalnie. Także mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Swoją drogą pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, Daily Marathon w dalszym ciągu trwa, więc miło by było, jakbyśmy wbili tysiąc łapek pod tym odcinkiem. Ja was przy okazji zapraszam na wszelkie nasze socjalki, czyli Discord, Instagram, no i Twitch T V, gdzie na żywo, jak w tym momencie gramy bardzo często, słuchajcie, właśnie evenciki, na których można zagrać razem ze mną. Więc serdecznie zapraszam na Twitch T V cyferkowy, jak i na Instagrama cyferkowy, jak i w ogóle do wszędzie was zapraszam. Cyferkowy bardzo wszędzie, nie? Dobra, w każdym razie nie przejmujemy się tym. Generalnie dzisiaj, słuchajcie, włączone poza samym, kurczę blade, armorem golema jest tylko kilka rzeczy, ponieważ są włączone prawie wszystkie kilofy i jest włączony obsydianowy miecz, słuchajcie, moi drodzy, co jest bardzo ważne poniekąd, bo no kurczę, jest jakieś, powiedzmy, zwiększenie obrażeń tutaj. Myślę, że połączenie obsydianowy miecz plus armor golema to jest na pewno dobra kombinacja. Ja się mimo wszystko muszę skupić na tym, żeby polecieć czym prędzej tutaj. Generalnie uznaliśmy, że dzisiaj Hunger Games sobie zagramy. Możecie napisać oczywiście w komentarzu, jaki event w najbliższym czasie chcieli... Cza, cza, czy, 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 jaki event w najbliższym czasie chcielibyście zobaczyć? Czyli chodzi mi tu Antwarsy, D-Warsy, Cave-Warsy, czy może coś nowego generalnie, jeśli chodzi o y, sposób grania w jakiejś arence nową i tak dalej, to też możecie zasugerować. No i oczywiście przypominam, jeśli macie propozycje craftingów do kolejnych odcinków, mam pomysł, zróbmy taką mini podseryjkę, która nie będzie totalnie się, powiedzmy, oddzielać, ze zbrojek, przedmiotów, mieczy i tak dalej związanych z mobami. Także możecie proponować plus mówić, co one by robiły lub jakie statystyki by miały. Tak, już widzę piętnaście propozycji miecz Withera. Ale tak, jak najbardziej w komentarzach możecie to proponować, bo przy okazji przypominam, że sekcja komentarzy jest, moi drodzy, wasza. Ja teraz co muszę, to muszę na pewno sobie zrobić, kurczę blade, jakieś jedzenie. Przy okazji więcej drewna by mi się przydało, bo na pewno będzie mi to potrzebne. Generalnie dzisiaj testujemy troszeczkę zmieniony, powiedzmy, format czasowy, ponieważ mamy dzisiaj dwadzieścia minut na przygotowania, a P V P startuje, jak widzicie, już za w sumie niedługo, tak wam mogę powiedzieć, ponieważ piętnaście minut zostało do startu P V P, a border rusza troszeczkę później, tak. Jakby dzisiaj troszeczkę zastosować, troszeczkę, troszeczkę, super, bardzo fajne, yy, bogate słownictwo masz, Cyfer, tak przy okazji nawiasem mówiąc, yy, ale zastosowaliśmy dzisiaj troszeczkę... <clears throat> Zastosowaliśmy dzisiaj inną strategię, powiedzmy, pod to wszystko, żeby P V P zaczęło się troszeczkę wcześniej, żeby było większe parcie na graczy w formie na przykład chowanie czy kopanie i tak dalej. Więc cóż mogę, moi drodzy, powiedzieć? Co o tym myślicie, też możecie napisać w komentarzach. Ja w dalszym ciągu propsuję bardzo sekcję komentarzy, bo tam z wami trzymam kontakt. Przy okazji jeszcze przypomnę moderatorowi temu, co tutaj jest. Przy okazji możecie wysłać też serduszko dla usera, żeby kurczę blade później włączył potwory, żeby regeneracja zdrowia za bardzo nie działała. A ja w tym momencie lecę pod ziemię, no i czym prędzej muszę nakopać sobie stalowy kilof i lecieć w zbieranie tego żelaza, bo muszę nakopać całe osiem bloków żelaza. To jest... to jest dużo. Ile to jest żelaza? Okej, żelaza co prawda nie znalazłem w tym momencie i mam mega pecha, bo znalazłem w sumie złoto. Znaczy, kto jak co patrzy w sumie, bo z jednej strony tak, to jest szczęście, moi drodzy, oczywiście złoto, super, wow. Z drugiej jednak strony jest mi bardzo, bardzo przykro, bo nie wykorzystam tego złota w żaden sposób. Okej, jest i gravel, siema, też mi się w sumie do niczego nie przydasz w tym momencie. Ja bardzo, ale to bardzo potrzebuję jakiegoś żelaza. Być może jest gdzieś tutaj jakiś cave, trzymam takie kciuki przynajmniej, bo w sumie poszedłem totalnie w podziemia, tak o się wkopałem w dół. A ja potrzebuję w tym momencie, dokładniej mówiąc, chyba szesnaście żelaza? Nie no, osiem sztuk, żeby zrobić sobie stal, aczkolwiek z drugiej strony jeszcze dwa patyki, czyli w sumie z dziesięć żelaza potrzebuję, żeby kurczę blade poszykować sobie jakiś lepszy kilof. No cóż powiem, warto by było zacząć od tego, że, że będę miał stalowy kilof. Yy, jednakowoż kurczę blade, no widzę, że tutaj nic nie ma i mam pecha. Dzisiaj też mówię, jest ten zmniejszony czas na kopanie. Mam trzynaście minut! Monka W, szczerze. Yy, strasznie się tego obawiam, no bo kurde blade, zawsze jakby proponowaliście, żeby wcześniej zaczynało się to P V P i tak stwierdziłem, że moglibyśmy poeksperymentować z tym i tak widzę, że dzisiaj to mam niebywałego pecha z tego powodu, że szybciej to P V P się zacznie. No, no cóż, mam przynajmniej nadzieję, że trzymacie za mnie kciuki teraz i że jeszcze uda mi się znaleźć wystarczająco ród, żeby na spokojnie się uzbroić. Przy okazji przypominam wszystkim, żeby nie stream snipować, bo moderator będzie mnie oczywiście tutaj pilnował i stream sniping będzie odpowiednio karany oczywiście banem, bo tak podczas streama, przypominam jeszcze raz, Twitch T V cyferkowy, nagrywam tego odcinka. No i oczywiście jeszcze tak rozwijając temat, coś, o czym wam nareszcie wspominam od dawna, moi drodzy. Serdecznie zapraszam was na Discorda. W opisie, jeśli jest aktualny link, to to wszystko super, jeśli nie, to po prostu wejdziecie na stary Discord, gdzie tam przez niego możecie dołączyć. Ale zapraszam serdecznie na Discorda, ponieważ można brać udział, słuchajcie, w off-streamowych eventach, a co więcej, można też czasami się załapać na nagrywki, kurczę blade, off-streamowe, czy też po prostu ze mną czasami sobie popisać. Porozmawiać to jeszcze mi się nie zdarzyło, nie? Ale myślę, że to jest kwestia czasu, kiedy będzie można ze mną porozmawiać. Yy, tak nawiasem mówiąc, chyba włożę sobie wiatrak, bo mi tu tuż to się robi w studio, kiedy nagrywam, ciepło jest w ogóle. Och, dobra, wreszcie wiatrak włączony, więc troszeczkę mi tutaj przewieje, powiedzmy, w pomieszczeniu moim yy, gospodarczym. Nie, nie wiem, czy można tak to ująć. Jak nazwać inaczej studio? No ja to na to mówię studio, a po prostu to może być yy, pokój. Tak, też można by tak to nazwać, aczkolwiek to jest specjalnie pokój dedykowany nagrywkom, więc yy, nazywam to studiem. To jest straszny jakiś taki powiew ego, kurczę blady, YouTube'owego, takie mam wrażenie. Nazywanie pokoju, gdzie nagrywam, studiem. God damn.
Wreszcie kolejna ruda żelaza. I jest to większa ruda, która mi prawdopodobnie pozwoli, tak, z tego co widzę jest osiem, na szybkie przepalanie, dzięki czemu zrobię stalowy kilof. Mam jeszcze jedenaście minut, słuchajcie, już nawet nie całe, szczerze, bardziej koło dziesięciu w tym momencie, więc ja muszę na siebie bacznie uważać, ponieważ w każdej chwili, no dobra, no mam ten czas, więc nie będę tutaj specjalnie jakoś, kurczę blade, jak to się mówi? Może, jakie to jest słowo na to? Nie będę specjalnie yy, paniko-, pan, no, panikowanie to jest zbyt takie, no nie będę siał fermentu na to, że mam jakoś panicznie mało czasu, mam całe dziesięć minut, przez te dziesięć minut mogę jeszcze na spokojnie, obstawiam, nakopać sobie chociaż tą klatę, a serio uważam, że klata mm, tego żelaznego golema jest naprawdę opłacalna, ponieważ zwiększa ona, kiedy jest założona, nasz damage o dwa, co sprawia, że zwykły żelazny miecz bije w sumie chyba więcej niż diamentowy. Ile obrażeń ma diamentowy? osiem chyba, nie? Tak przy okazji, moderator, proszę o włączenie czatu, to może mi czat odpowie, ile obrażeń ma diamentowy miecz, a ile ma żelazny? Żelazny wydaje mi się, że ma, kurczę blady, tak obrażeń siedem? Chyba, jeśli dobrze, tak, siedem ma diamentowy, okej. A żelazny ma sześć chyba, nie? Dobrze kminie w każdym razie, tak mi się przynajmniej zdaje. Okej, ale mamy w każdym razie, najważniejszym w każdym bądź razie, w każdym razie, yy, słuchajcie, jaskinię, w której jeszcze raczej nikogo nie było, bo patrząc na to, że jest tutaj dużo żelaza, które jest dzisiaj mega cenne, to Monka W, ja sobie oczywiście skorzystam z tego. I nakopię tego czym prędzej, czym więcej, e, bo widzę, że już tutaj inni gracze zmierzają powoli, a lepiej jest nakopać tego żelaza całkiem sporo. Okej, ale moje pytanie brzmi w dalszym ciągu, ile ja żelaza potrzebuję, moi drodzy, żeby zrobić sobie tą klatę? Jeśli ona jest robiona z ośmiu bloków żelaza, osiem bloków żelaza to jest, kurczę, chyba ponad stack z tego co kojarzę, siedemdziesiąt dwa, okej. Dobra, dziękuję za odpowiedź w każdym razie. Mm, znowuż w każdym razie, nie, nie, moje słownictwo naprawdę jakieś przez te odcinki daily po prostu stało się jakieś takie ubogie, nie wiem. God damn, god damn, po prostu, nie wiem. Widzowie, napiszcie mi jakieś inteligentne słowa, które mógłbym używać zamiast. Inteligentne słowa ja, pepo wytyfy. Okej. Jaskinia za ścianą, dobra. Wydaje mi się to za fajny pomysł, żeby tędy pójść. Mm, przy okazji mam już prawie połowę żelaza, które potrzebuję, także to jest dobra nowina. Zła nowina jest jednak taka, że zostało mi osiem minut do startu, yy, a z tego co widzę, ta jaskinia to była taka mała, kurczę blade, taka właśnie, po której się tutaj kopaliśmy cały ten, mm, więc imo jestem trochę sad z tegoż powodu, ale okej. Nie zmienia to faktu, że mogę iść teraz pod ziemię sobie na spokojnie kopać. Mm, wydaje mi się, że jeszcze uda mi się to wykopać wszystko, co potrzebuję. Generalnie klata ta, myślę, że jest na tyle warta zrobienia, że w tym momencie moja siekiera biłaby dziewięć, nie, jedenaście obrażeń. Mój Boże, ile to po prostu wtedy leje. No, uważam, że to jest idealna broń, którą moglibyśmy zrobić. Wiadomo, zawsze jakieś miecze, inne tego typu sprawy robiłyby robotę jeszcze bardziej. E, aczkolwiek, no, <laughs> dzisiaj mi szczęście, jak widzicie, za bardzo ten e, los ze mną gra w pokera, raz mi daje, raz zabiera. To chyba idealnie by to pasowało w tym momencie, moi drodzy. Ym, bo, no cóż, skróciłem czas zbierania itemów i nagle jakimś cudem mniej w ogóle surowców znajduję.
W ogóle złota dzisiaj mało, dopiero trzecia ruda, którą widzę. Dobra, mam szczęście, natrafiłem na większą o wiele jaskinię, moi drodzy, co sprawia, że w tym momencie bez problemu nakopię raczej to żelazo całe, co potrzebuję. Może nawet trochę więcej. Mam już generalnie sześćdziesiąt jeden sztuk, więc e, tak naprawdę dwie większe rudy i mamy całą sprawę załatwioną. Krąży za mną tutaj jakiś gość i kurczę blade, no nie wiem, co z tym fantem zrobić, moi drodzy. Póki co nie widzę, żeby tak łaził perfidnie przy mnie, więc na razie on bana powiedzmy nie wyrwie. Bo oczywiście przypominam, że banable jest takie łażenie za kimś, kurczę blade, i trucie cały czas tyłka, nie, na arenie. Bo jest to co bądź co bądź trochę takie shitty playing, bym powiedział, imo. I no, user już widzicie, dał mi znać, że go pilnuje normalnie. Moderator trzyma widza na smyczy. Yy, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, ale w każdym razie, dobra. Mamy już dostatecznie żelaza. Więc ja sobie oczywiście mm, zrobię drugi crafting, bo czemu by jeden. Yy, Przepalamy sobie wszyściutko na prędce, moi drodzy. Robimy sobie teraz tą klatę żelaznego golema. No i nawet mam trochę zapasu, więc jakieś tam itemy jeszcze inne porobimy. osiem bloków żelaza, moi drodzy. Tadam! I tak wygląda zbroja Iron Golema. Jak widzicie, zmniejsza ona naszą prędkość poruszania się o dziesięć procent, ale za to dodając nam plus dwa do damage'u i plus sześć do armoru, plus jeszcze protection dwa. Więc ja myślę, że jakby w pełni rekompensuje nam stratę, którą mamy. Co prawda w tym momencie, jeśli ktoś będzie na pełnym speedzie przed nami uciekał na równym terenie, no to raczej go nie dogonimy. No ale wydaje mi się, że jak chcemy być naprawdę tankowaci i tak dalej, to ta klata w pełni spełnia, powiedzmy, takie wymagania do bycia przedmiotem O P, który jednocześnie ma jakieś wady, które sprawiają, że nie jest aż tak zbyt O P, no ale przede wszystkim zwiększa nam damage. I skąd w ogóle ten damage się wziął i tak dalej, to może geneza jest taka dosyć prosta, ponieważ golemy biją generalnie bardzo dużo obrażeń, jak wiecie, w Minecrafcie. I z tegoż powodu uznałem, że warto będzie też na tej klacie, z racji, że to jest klata Iron Golema, Armor Iron Golema, który sprawia, że jesteśmy tak naprawdę w tym momencie teoretycznie Iron Golemem, że będzie po prostu dodawał nam też efekt Strengtha miało w domyśle, ale z racji, że może, mogliśmy to wszystko zrobić na atrybutach, no to ro-, robimy to w postaci po prostu dodawania mm, nam, no, strength, tych y, obrażeń po prostu samych. Monka W, moi drodzy, to są chyba w ogóle moje stare tunele z tego, co widzę. Chyba na nie ponownie trafiłem. Ale ważniejszą sprawą jest to, że za dwie minuty rusza P V P, moi drodzy. Więc ja w tym czasie muszę zrobić sobie jakiśkolwiek armor, więc nawet pójdę w to żelazo, szczerze mówiąc. No, <laughs> żebym, kurczę, nie latał po prostu w samej klacie, to najlepszy wybór w sumie jest w tym momencie. Po drugie, zrobiłbym sobie siekierę, która bije troszeczkę szybciej. Ma ona, przypominam, teraz jedenaście obrażeń. A po trzecie zrobiłbym sobie może nawet jakąś tarczę, bo też myślę, że obrona przydałaby nam się jakaś spora. No i teraz jaki jest mój plan number... Ugh, number two, moi drodzy. Moim planem number two jest znalezienie jakiegokolwiek diamentu. Właściwie chciałbym znaleźć tak diamentów razy pięć najlepiej i zrobić sobie obsydianowy miecz, bo myślę, że obsydianowy miecz mógłby być tym, co by mnie tutaj jakoś jeszcze dodatkowo uchroniło. Ale mam jeszcze zapasik żelaza, co sprawia, że jestem w stanie skraftować takie coś, przygotować sobie Bucket czegoś takiego. To opada? Opada, dobra, czyli zebrałem faktycznie. Co sprawi, że będę miał troszeczkę większe szanse przy okazji walki z graczami. I muszę pamiętać o tym, żeby mieć jedzenie i w sumie drogo, swoją taką drogą przydałoby się więcej jedzenia. Przyjmując to, że... <laughs> że to, co mam, to mi raczej na długo nie starczy. Więc nie wiem, czy nie wyjść na powierzchnię, słuchajcie, i polować w tym momencie na graczy. Swoją drogą tylu graczy jest teraz. Yy, dobra, na szczęście jeszcze jest peaceful, bo bym, kurczę, na Silverfishe trafił, a ja to strasznie nie lubię tych rybików walonych. Tak przy okazji zabezpieczę sobie plecki może. No i P V P wystartowało. Co oznacza, że musimy teraz dwukrotnie bardziej mieć na siebie uwagę, moi drodzy. No patrząc na to, jak gracze odpadli momentalnie, tak, zdecydowanie lepiej mieć na siebie uwagę. Odpadło masę graczy na początku, no nie powiem, że nie. Mm, mam przynajmniej nadzieję, że nikt tutaj mnie nie będzie hancił w jakiś sposób chamski, czy coś tego rodzaju. Z drugiej strony myślę, czy już nie wyjść na powierzchnię. Mam pecha niestety i powiem wam, że chyba raczej wyjdę na powierzchnię. Z tytułu, że gdyż iż, ponieważ nie trafiam na kompletnie żadne diamenty. Nie wiem, mam po prostu jakiś niefart, wszystko przyspieszyło, ja... Bo moje szczęście też spadło, tak samo jak spadł, powiedzmy, moje szczęście podczas U H C, gdzie... Przepraszam, to nie jest U H C, tylko Hunger Games, ale jak spadło moje szczęście podczas eventów, gdzie normalnie sobie nakopię po prostu masę surowców, czasami wyrzucam je z ekwipunku, tak dzisiaj stra- skróciliśmy znacznie czas, słuchajcie, na przygotowania. No i w wyniku tego, jak widzę, no ja też jakoś tak jestem słabiej przygotowany. Ale uważam, że to, co mam, i tak może mi wystarczyć. Yy, obrażenia będę miał całkiem spore, no bo przypominam, że w tym momencie bije jedenaście obrażeń z tej siekiery na strzała, co jeszcze przyjmijmy krytyk, to jest dodatkowe chyba jedno obrażenie, co daje nam dwanaście obrażeń. God damn, to jest naprawdę potężna broń w tym momencie. Teoretycznie gracza bez zbroi to chyba na dwa strzały ściągam. Yy, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce, jak uda mi się znaleźć jakiegoś przeciwnika. Fajnie, jakby znalazł się ktoś bez takich dobrych rzeczy. I cyk, powierzchnia, siedemdziesiąty, osiemdziesiąty właściwie poziom, co oznacza, że jestem w tym momencie, słuchajcie, w górach. Mam jeszcze oczywiście dużo czasu, ponieważ border rusza de facto dopiero za piętnaście minut, ale może przypadkiem uda mi się namierzyć jakiegoś gracza, który, nie wiem, jest gorzej uzbrojony, lub uda mi się namierzyć, słuchajcie, jakąś jaskinię gdzieś tutaj. No, zawsze jest jakaś szansa oczywiście na to, <laughs> więc trzymajcie za mnie po prostu kciuki, okej? Przy okazji przyda mi się przepalone jedzonko, no bo tak trochę kiepsko jest na tym, co ja mam przetrwać tutaj, szczególnie biorąc pod uwagę, że mamy regenerację zdrowia. Przyjmując te wszystkie fakty, jedzenie będzie tu strasznie schodzić, więc naprawdę, mam nadzieję, że każdy się uzbroił w zapasik jedzonka, bo w przeciwnym razie ma problem każdy taki, kto się nie uzbroił. Dobra, owco, padnij. Dobra, mamy to. I teraz pytanie jest, w którą stronę by się udać, żeby gracza znaleźć jakiegoś. Okej, sprawa wygląda następująco. Widziałem gdzieś pode mną nazwę, słuchajcie. Co oznacza, że tutaj może być gdzieś blisko mnie jakiś gracz oczywiście, moi drodzy. Więc ja prewencyjnie, to, nie, to chyba nie jest prawidłowe słowo, ale tak w razie czego zejdę tutaj i sprawdzę, czy nie ma czasami jakiegoś gracza nielegalnego w okolicy. Okej, widzę, że jest jaskinia, przepraszam, to, to nie jest jaskinia, to jest kanion. I z tego co widzę, ktoś tędy wyłaził, więc hmm, Pepo, hmm, czyżby to jest ten osobnik, którego ja tu widziałem? No nie wiem, kurczę. O, siema!
Bonjour w każdym razie, dzień dobry tobie. Dobra. <laughs> Masz mordolawę, okej, spadłeś na dół, super. Dobra, jest, kurczę blady, udało mi się go ładnie dojechać tutaj, bez żadnych większych szkód, szczerze mówiąc. Dwa diamenciory, no tak średnio mi się to przyda. Drewno mogę sobie wziąć, buty, tarcza, nie no, raczej nie miał jakichś itemów, które są mi totalnie niezbędne albo totalnie ratują mi tyłek. Imo, mam coraz więcej, kurczę blade, złota, co się dla mnie bardzo dobrze przekłada, bo mogę zrobić sobie refili na przykład sporo. Szkoda, że dzisiaj nie ma żadnego przedmiotu z mobem, który byłby robiony ze złota, bo naprawdę uważam, że to by mogło mi dzisiaj grę uratować całkiem nieźle. Z drugiej strony tak sobie myślę, widzowie, czy nie mądrze by było na przykład, znaczy nie mądrze to nie jest dobre określenie, ale czy mądrym nie byłoby na przykład, yy, że kiedy robimy właśnie taki jeden odcinek yy, ze zbroją golema, że na przykład wszystkie craftingi itemów robionych z mobów byłyby osobną kategorią eventów. W sensie, że wiecie, jeśli na przykład dzisiaj się pojawiła y, zbroja naszego, prawda, golema, to na przykład w przyszłym odcinku, jeśli dodamy jakiś miecz, to ta zbroja golema też będzie dalej w tym, ym, z tamtym trybem jakby połączona. Wiecie, o co mi chodzi, mam nadzieję, no. Mamy czasami różne itemy kategorii, które są pod konkretne eventy dodawane i myślę, czy czasami itemów craftowanych wedle mobów jakiś nie zrobić właśnie podczas tej jednej kategorii. Tak swoją drogą, czy jest wśród was widz, który umiałby, żeby, nie wiem, po założeniu takiej zbroi dany gracz miał na sobie model takiego moba? Bo strasznie mnie to ciekawi, kurczę blady, bo to mogłoby być fajne na przykład, że kiedy nosimy tą klatę, wyglądamy jak taki golem, tylko że mniejszy. Pepo, hmm. Pepo G, dobra, ktoś mi tu przebiegł, dobra. Szybkie wyjście na powierzchnię, szybkie wyjście na powierzchnię. Strasznie nie lubię low groundu trzymać. W sensie, mm, trzymanie low groundu jest spoko, jeśli trzymamy się na poziomie, kurczę blade, takim jak teraz, czyli na poziomie zero powiedzmy, ale kiedy się jest pod ziemią, to strasznie nie lubię trzymać low groundu, powiem wam, bo każdy gracz od góry jest w stanie nas zalać lawą lub zrobić nam inne po prostu obrzydlistwo w stylu, no nie wiem, zrzucanie, pff, kurczę, gravelu czy coś takiego. Strasznie bardzo dlatego nie lubię być pod ziemią, kiedy widzę kogoś u góry. No ale dobra, udało mi się wyjść. Co więcej, zgubiłem chyba tego ziomka, co tutaj był, bo nie widzę go nigdzie. Mm, ale mm, i tak myślę, że jestem w okolicy zero zero, więc coś raczej spotkamy tutaj. Biorąc pod uwagę, że tych graczy jest jeszcze całkiem sporo, bo jest nas dwudziestu trzech. Yy, I tak generalnie moje takie zauważenie, spoko. Start P V P wcześniej jest spoko pod tym względem, że normalnie jestem przy okazji w stanie jeszcze zejść do kopalni, dokopać sobie co nieco. Z drugiej strony nie wiem, możecie mi napisać, co o tym myślicie. Ja myślę, żeby na przyszłość nawet P V P startowało po piętnastu minutach. Nie wiem, no takie moje przemyślenia są w każdym razie, żeby to troszeczkę, wiecie co, jakoś usprawnić i zaktualizować ten nasz sposób grania, nie? Dobra, korzystając z czasu, że nie udało mi się na szczęście, to znaczy nie udało, to brzmi, jakbym był zawiedziony, ale że nie spotkałem żadnego gracza, mogę wykorzystać tą chwilę przynajmniej i spróbować zrobić sobie troszeczkę jabłuszek, moi drodzy. Dlatego robię sobie od razu żelazną, yy, prawda, motykę. Lecę czym prędzej troszeczkę dalej, bo yy, powiedzmy koordynaty nie są zbyt yy, chwalebne, na których ja jestem, jeśli chodzi o y, opcję niespotkania innych graczy. No i próbujemy zrobić sobie złote jabłka. Złote jabłka dzisiaj nie są jakimś może przeoperaśną rzeczą, jak na U H C pozwalają nam regenerować zdrowie, tak dają nam absorpcję, która wydaje mi się, że akurat dzisiaj będzie całkiem spoko. To dwa obrażenia, które możemy zablokować. Jakby nie było, to jest wszystko, co dodaje ta klata. Więc na dobrą sprawę mam teraz miecz, który bije dziewięć. Hmm, więc w teorii jestem w stanie przyblokować, no, te parę sekund dłużej pożyć, no, najprościej to tłumacząc na tak organoleptycznie, prawda? Lapis bym sobie wziął, bo jeszcze a nuż widelec ktoś y, zrobi sobie enchant i mógłbym go wykorzystać później, y, więc kurczę blady to zostawiam. Y, no i póki co mam to jedno złote jabłko. Najwyżej nakopiemy sobie tych jabłek jeszcze więcej po drodze, y, ale moim i tak nadrzędnym teraz celem będzie to, żeby znaleźć jakiegoś gracza. Jak coś, y, pięć minut niech schodzi border później, nie? Widzę coś na rejonie. Serwus, serwus, mordeczko, serwus, serwus. Dobra, widzę, że też ma klaciorę, także go raczej dogonię. Gdyby nie miał klaty, to by było mi ciężko w sumie, bo przypominam, że mój speed jest zmniejszony przez nią, oczywiście o dziesięć procent. Co oznacza, że prędkość tego gracza też jest zmniejszona o dziesięć procent. Dobra, zjadł refa. Kurczę blade, nie, nie zachitnąłem go, dobra. Pog! Dobra, nie masz tarczy. Zarąbiście. Dobra, trzy hity weszły, pięknie. O nie, o nie, o nie, niebezpieczna sytuacja. Kurde bele. Dobra, a! Dobra, pal się. Dobra, jest, cyk, bierę lawę. Dobra, jesteś na regence, super. Fajnie, cieszę się z twojego szczęścia, mordo. O, damn! Oskar, weź padnij w końcu. Kurde bele, ale muszę zrobić sobie na pewno... Na sto procent muszę dorobić sobie jeszcze, kurczę blade, jedną rzecz, czyli bakieta wody. Bo strasznie mi teraz wody zabrakło. Dobra, jest hicior, pięknie. Dobra, zjadł kolejnego refa, kurde blade. On tak strasznie dużo refuje. Ja pierdykam, mogłem sobie też przygotować ich trochę więcej nawet. No ale niestety, ja się pospieszyłem dosyć mocno. Eee, I raczej mu nie chcę odpuszczać póki co, bo mam z nim szansę oczywiście. Dobra, jest hicior za hicior, pięknie. Mm, on tutaj będzie próbował mnie jakoś, kurczę blade, zbejtować, żeby się odwrócić i mnie hitnąć jeszcze raz mocno, nie? Mm, dobra, i na pewno coś muszę pamiętać to, żeby jeść. Żeby nie stracić czasami H P, które jest kluczowe w tym momencie, bo jak widzicie, jeden hit bije całkiem sporo. Z tego co wiem, to on teraz jest przynajmniej trochę poturbowany przeze mnie. Myślę, że z dwa serca stracił. Zaraz powinien go głód, szczerze mówiąc, dojechać na tyle, żeby kurczę blady nie mógł uciekać przede mną dłużej. Chyba że... Mm, nie biorę jednej rzeczy pod uwagę. On je złote jabłka. One dają więcej saturacji. No tak, czyli, czyli tłumacząc najprościej, moi drodzy, na dłużej wystarczają. <laughs> Zawsze można przyjąć strategię i zdjąć klatę na chwilę i pogonić go, no ale kurczę blade, nic z tym nie zdziałam raczej, bo wtedy przyjmę jednego hita za mocnego, no i niestety odpadam. Dobra, zwolnił na tyle, że dałem radę. Super! Zaraz powinien go kurczę głód dojechać, tak mi się wydaje. Jeśli saturacja mu cały czas spada, a już powinna, po dwóch ciosach wydaje mi się, że nawet złote jabłko nie wytrzymuje tyle.
To powinien musieć jeść, właśnie. Dobra, jest hicior kolejny, zarąbiście. Kurczę blady, tylko czemu on ucieka cały czas? Zamiast spróbować ze mną zawalczyć, dobra. Dla mnie to i tak na plus bardzo, bo wygrałem. Została mu jedna pajęczyna, okej. Może ja sobie w sumie wrócę po te pajęczyny tak de facto. Eee, co ja tutaj mam? W sumie jest trochę tych rzeczy. Przy okazji to motykę bym sobie wziął. Jeśli zdążę, a raczej zdążę, to bym ją sobie wziął. Bo ona pozwoli mi, kurczę blade, na nakopanie większej ilości jabłek sobie i zrobienie sobie regenki na większą ilość yy, obrażeń, nie? Dobra, nadrabiamy generalnie braki, które mieliśmy przed chwilą jeszcze. Ym, nie, czekaj, tych nożyc nie wywalamy, bo one mi się raczej przydadzą. Za chwilę będzie ruszał border. Border będzie generalnie dzisiaj troszeczkę szybciej szedł, ponieważ w pięć minut dojdzie do terenu sto na sto, moi drodzy. Więc ym, warto mieć na uwadze, żeby nie być za daleko czasami. Przypominam każdemu z graczy, żebyście nie zginęli w borderze czasami. Warto jest mimo wszystko powalczyć z innymi P V P. Ja oczywiście wracam po to, co on tu zostawił, czyli pajęczyny, bo one myślę, że mogą być dobrym elementem strategii, jakby nie było. Zresztą widzieliście, jak on tutaj grał. Ja troszeczkę zdupiłem, że tak powiem, nie mając nic takiego, tak swoją drogą ktoś już tutaj był. Ktoś był, bo one tu przed chwilą były, jak widzieliście. Co znaczy, że ktoś je skopał, kiedy mnie tu nie było, bo chunk się odświeżył. Muszę uważać, tu może gdzieś być w pobliżu gracz, z którym może niekoniecznie chciałbym się spotkać, z racji, że ma pajęczyny i z racji, że może trzymać higher ground. God damn. Ja widzę kolejnego gracza, słuchajcie, na moim rejonie. Mm, problem jest taki, że nie, da, nie dałem rady nazbierać tych pajęczynów, kurczę blade. Gigant, okej. Monka gigant w takim razie, powiem tobie, typie. Że Monka cię gigant w każdym razie. Dobra, nie zauważył mnie. Usłyszał na live, że jestem gdzieś w pobliżu i próbował się, kurczę blade, obronić przede mną, ale na szczęście na tyle, kurczę blade, szybko go zaskoczyłem, że nic mu to nie dało. Uff. Plus jeden, szczerze mówiąc. Generalnie border zapieprza bardzo szybko, więc ja, widząc go już tutaj, muszę też powoli biec na sto na sto, słuchajcie, ponieważ border idzie już w stronę deathmatchu. Ale wszyscy gracze na szczęście byli ostrzegani dosyć długo, że border będzie dzisiaj dosyć szybki. Więc imo raczej wydaje mi się, że każdy, kto chciał, ten zdąży na środek. No cóż, mamy dwieście kratek jeszcze przed sobą i tak jak mówię, bardziej opłaca się już iść, z racji, że zaraz możemy, kurczę, mieć problem i może nas to dogonić. No, a kiepsko jest raczej biec, kiedy border jest bezpośrednio za nami, nie? No i muszę oczywiście mieć oczy dookoła głowy, bo jakby nie było, wbiegam na niebezpieczny teren, biorąc pod uwagę to, że wszyscy teraz gracze będą się tutaj zbierać. Okej, ktoś mi tutaj, widzę, plecy próbował zajść. Czy to jest mój ulubieniec Czołg? Czy to jest mój ulubieniec? Nie wiem, czy to nie jest mój ulubieniec Czołg czasami. Cześć Czołg, dzień dobry tobie. Czołg, ja ci powiem tak. Masz, kurczę blade, rzeczy z obsydianu, widzę, super. To dla mnie bardzo dobrze wróży. Z racji, że mogę je sobie odebrać teraz od ciebie, super.
Bo ty nie masz tej klaty, kurczę blade. Dobra, mordo. Dobra, pięknie, ładnie. Teraz ja muszę szybko przejrzeć twoje rzeczy, więc mieczor biorę. Yy, siekiera. Też z wielką chęcią ją przyjmę. Jedzenie. Jak najbardziej, ale muszę stąd wyjść, bo border już niestety jest strasznie blisko. Kurczę blade czałki, dzięki ci wielkie, naprawdę. Teraz wzmocniłeś mnie dosyć mocno. Szkoda że tylko, że tych butów nie udało mi się pozyskać. No ale dobra, było za, byłem za wolny w każdym razie. I mam w tym momencie miecz, który bije prawie tyle co siekiera, a bije szybciej. Hmm. Dobry pomysł w każdym razie. I w ogóle Czałko obczaił, że jednak obsydianowe rzeczy są włączone. Myślałem, że je wyłączyłem szczerze. Ale tak mi się teraz przypomniało, że faktycznie obsydianowe też miały być on. Okej, jestem w każdym... Tak, powtórzyłbym słowo, które powtarzam mega często, ale jestem już bezpieczny, więc teraz tylko patrzę, czy mnie ktoś od pleców nie zachodzi. Strasznie mi też przy okazji robienie klaty golema przypomniało, słuchajcie, o jednej rzeczy. Czy pamiętacie taki tryb jak Super Bros? Minecraft Super Bros? Nie, nie pamiętam, jak to się kurczę nazywało do końca. W każdym razie był taki tryb, że różne klasy postaci się miało. Kaktusa, Blaze'a, mm, no i właśnie między innymi Golema chyba była klasa. Kurczę blade, jak ja lubiłem ten minigame, kiedy on był w takiej, mm, może nie początkowej formie, ale jakby drugie wydanie tego minigame'u. Strasznie mi się podobało. Czy pamiętacie taki tryb, moi drodzy? Jak tak, to możecie powiedzieć też, gdzie najczęściej graliście go, bo to jest dobre pytanie, jakby nie było. O, to było mega. No ja plus jeden, szczerze mówiąc. I pytanie moje może takie jest, brzmi, czy nie interesowałby was odcinek z własnego Super Minecraft Bro Bros? Nie, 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 nie wiem, jak to się nazywało. Jezu, nie pamiętam całego, całej nazwy tej trybu dokładnej. Okej, tam jest Ethereal, z którym mi się na pewno nie chce teraz widzieć. Możecie mi napisać, czy byście byli zainteresowani zrobieniem takiego kurczę blady trybu, gdzie każdy wybiera sobie jedną klasę i mamy jakieś konkretne zadanie. Bo to mogłoby być dosyć fajne. Tylko oczywiście potrzebuję, widzowie, waszego jakby feedbacku, nie? Przy okazji przypominam, żeby każdy gracz z podziemi wyszedł, bo już w tym momencie raczej trzymamy higher ground, aniżeli low ground. Co jest ważne dosyć, żebyście kurczę powychodzili, żeby nikt pod ziemią nie siedział. Także drogi moderatorku, proszę po sprawdzanie graczy, czy nie ma kogoś pod ziemią i ewentualne wytepanie ich na powierzchnię prosiłbym. W sensie ich kordy, ich kordy i powierzchnia. Okej, tu jest wtorek, jest Simplek w każdym razie. Ja tu nie mogę podskoczyć? What the fuck? Czy tu coś... Nie wiem, ja chyba jestem jakiś kurde uszkodzony dzisiaj w każdym razie, bo nie mogłem podskoczyć na dosłownie jedną kratkę, więc lipa pod tym względem. Dobra, jest krytyk, pięknie. O fuck! To nie było zbyt dobre, ale goddamn! Wrypałem się w najgorszą sytuację ever. No i padłem, moi drodzy. <laughs> To także byłoby tyle ze mną w sumie. Zrobiłem głupotę w tym momencie, bo wszedłem między dwóch walczących graczy. Dobra, efekt Night Vision muszę sobie odpalić. Aha, caps locka mam. Night... Target cyferkowy, Night Vision. I już lecę tam na dół patrzeć, kurczę blade. No niestety, padłem sobie, moi drodzy. Wszedłem między dwóch graczy, więc to było głupie. Okej, nie tepaj mnie, proszę.
Więc ja sobie tutaj popatrzę. W tym momencie Eteral walczy, kurczę blade, mm, razem z Wodkiem, we wtorkiem, a łatwiutko próbuje wjechać tutaj w plecy. No cóż mogę powiedzieć? Szanse są raczej dosyć wyrównane, bior- chociaż biorąc pod uwagę, że Eteral ma w tym momencie całą zbroję, kurczę, diamentową, przy okazji enchantowaną i ma miecz obsydianowy, wygrał ten odcinek. Także cóż mogę powiedzieć, słuchajcie, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawicie łapę w górę, zaproponujcie kolejny przedmiot, jaki możemy dodać. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku już niebawem. Cześć!